Hej, Alex, co robisz w ten weekend?
Mam plany na sobotę, ale niedziela wolna. Czemu pytasz?
Bo znalazłam coś super dziwnego. Pamiętasz tę starą, opuszczoną stację badawczą w lesie? Tę, o której wszyscy mówią, że jest nawiedzona?
Te przy jeziorze? Myślałem, że jest zamknięta od lat.
Właśnie o to chodzi. Byłam tam wczoraj z aparatem, wiesz, do tego projektu z fotografii i przysięgam, że widziałam światła w jednym z budynków.
Pewnie jacyś nastolatkowie albo bezdomni.
Nie, to było coś innego. Widziałam ludzi w białych kombinezonach. Wyglądali jak naukowcy czy coś i mieli dziwne logo na plecach, jakieś koło z trójkątem w środku.
Żartujesz, prawda? Ta stacja jest zamknięta od lat dziewięćdziesiątych, po tym wycieku chemicznym czy czymś.
Właśnie, ale ktoś tam jest i chcę się dowiedzieć kto. Idziesz ze mną w niedzielę?
Czekaj, chcesz tam wejść? Jas, to nielegalne i prawdopodobnie niebezpieczne.
Dlatego potrzebuję wsparcia. No weź, będzie przygoda, jak za starych czasów.
Ostatnia przygoda z tobą skończyła się złamaną ręką i szlabanem na miesiąc.
Ale przyznaj, że było warto. Proszę, Alex. Jeśli będzie niebezpiecznie, od razu się wycofamy.
Uch, dobra, ale bierzemy moje latarki i apteczkę. I jeśli zobaczymy cokolwiek podejrzanego, natychmiast wychodzimy.
Tak, wiedziałam, że mogę na ciebie liczyć. Spotkajmy się w niedzielę o dziesiątej rano przy Starym Moście.
Czemu tak wcześnie? Myślałem, że pójdziemy wieczorem.
Bo chcę zobaczyć, co tam się dzieje za dnia. W nocy byłoby zbyt oczywiste, że tam jesteśmy. Poza tym w nocy jest straszniej.
Dobry punkt. Okej, niedziela, dziesiąta rano, ale przysięgam, Jas, jeśli znowu wpakowiesz mnie w kłopoty.
Będziesz mnie kochać jeszcze bardziej. Do zobaczenia w niedzielę.
Tak, tak, do zobaczenia. Jas, gdzie jesteś? Czekam przy moście już piętnaście minut.
Przepraszam, już biegnę. Zaspałam.
Oczywiście, że zaspałaś. Przyniosłaś chociaż aparat?
Tak, i coś jeszcze. Znalazłam stare mapy tej stacji w bibliotece. Są z lat osiemdziesiątych, więc może być nieaktualny, ale to zawsze coś.
Wow, naprawdę się przygotowałaś. Jestem pod wrażeniem.
Widzisz? Nie jestem kompletnie nieodpowiedzialna.
Tylko w dziewięćdziesięciu procentach. Okej, to którędy?
Według mapy powinniśmy iść tą ścieżką przez las, a potem skręcić na wschód przy starym dębie.
Prowadź i staraj się nie hałasować. Jeśli naprawdę ktoś tam jest, lepiej, żeby nas nie usłyszeli.
Jasne, jasne, będę cicha jak mysz. Alex, patrz, to musi być to! Widzisz te budynki?
Tak, widzę. I szczerze? Wygląda przerażająco. Jesteś pewna, że chcesz tam wejść?
Absolutnie. Spójrz, niektóre okna są całe i ten budynek po prawej, tam widziałam światła.
Okej, ale trzymamy się razem. Żadnego rozdzielania się jak w horrorach, jasne?
Jasne, chodźmy najpierw do tego mniejszego budynku. Wygląda jak jakaś recepcja czy coś.
Drzwi są zamknięte.
Ale okno jest wybite, możemy wejść tędy.
Świetnie. Włamanie z uszkodzeniem mienia. Coraz lepiej.
Nie bądź takim sztywniakiem, pomóż mi wejść.
Dobra, ale uważaj na szkło. Jas, tu jest dziwnie czysto jak na opuszczone miejsce.
Właśnie, jakby ktoś tu sprzątał i patrz na te biurka, żadnego kurzu.
I te papiery wyglądają na nowe. Co to za dokumenty?
Nie wiem, ale spójrz na to logo. To samo, które widziałam na kombinezonach S C P Foundation? Nigdy o tym nie słyszałam.
Ja też nie, ale patrz na te nagłówki. Ściśle tajne. Poziom dopuszczenia cztery. Brzmi jak jakieś rządowe rzeczy.
Albo wojskowe. Ale co wojsko robiłoby w starej stacji badawczej?
Nie wiem, ale mam złe przeczucia. Może powinniśmy się stąd wynosić.
Czekaj, chcę zrobić kilka zdjęć tych dokumentów. Może później coś z nich wyciągniemy.
Dobra, ale szybko. Ten budynek daje mi ciarki.
Okej, zrobione. Teraz możemy sprawdzić ten większy budynek, gdzie widziałam światła.
Serio? Nie możemy po prostu wrócić z tym, co już mamy?
Alex, proszę, jesteśmy już tutaj. Jeszcze tylko jeden budynek.
Och, dobra, ale naprawdę, ostatni.
Ten budynek wygląda inaczej, bardziej nowoczesny?
Tak jakby został odnowiony i patrz, kamery bezpieczeństwa.
Są włączone?
Nie widzę żadnych światełek, ale lepiej się nie zbliżać. Jak chcesz wejść?
Tam z tyłu jest jakieś wejście serwisowe. Może spróbujemy tamtędy.
Dobra, ale naprawdę, Jas, jeśli zobaczymy kogokolwiek, uciekamy. Obiecaj.
Obiecuję, chodź tędy.
Drzwi są otwarte, to dziwne.
Może ktoś zapomniał zamknąć? Wchodzimy?
Nie podoba mi się to, ale skoro już tu jesteśmy...
Wow, to wygląda jak jakieś laboratorium. Spójrz na te wszystkie sprzęty.
I te komputery są włączone. Ktoś tu musiał być niedawno.
Alex, patrz na to. To jakieś akta. S C P sto dziewięćdziesiąt trzy? Co to jest?
Nie wiem, ale te zdjęcia... Co to za dziwna statua?
Obiekt S C P sto dziewięćdziesiąt trzy należy obserwować przez co najmniej dwie osoby przez cały czas. Co to znaczy?
Nie mam pojęcia, ale brzmi jak jakieś procedury bezpieczeństwa. Może to jakieś badania nad sztuką.
Nad sztuką? Z takimi środkami bezpieczeństwa? Wątpię. I patrz, tu jest więcej. Obiekt S C P sto osiemdziesiąt trzy jest zdolny do poruszania się z dużą prędkością. Jednak może to robić tylko wtedy, gdy nie jest obserwowany bezpośrednio wzrokiem.
Co? To jakiś żart?
Nie sądzę. Te dokumenty wyglądają bardzo oficjalnie. I patrz na te raporty z testów. Oni naprawdę wierzą, że ta statua się porusza.
To absurd. Statuy się nie poruszają.
A może ta tak? Może dlatego jest tutaj? Może dlatego ją badają?
Jasmine, przestań. To musi być jakiś eksperyment psychologiczny albo coś.
Ale co jeśli nie? Co jeśli to prawda?
To by znaczyło, że, no nie wiem, że świat jest dziwniejszy niż myślimy?
Dokładnie. I że ta fundacja S C P bada takie anomalie.
Jas, słyszysz to?
So?
Kroki. Ktoś idzie.
Cholera, gdzie się schowamy?
Tam pod biurkiem, szybko. Widzisz coś?
Dwóch ludzi, w białych kombinezonach, tak jak mówiłam.
O czym rozmawiają?
Nie słyszę dokładnie. Coś o naruszeniu bezpieczeństwa i potencjalnym wycieku informacji.
Myślisz, że wiedzą, że tu jesteśmy?
Nie wiem, ale nie wyglądają, jakby kogoś szukali.
Czekaj, wychodzą, ale zostawili coś na biurku.
Poczekajmy chwilę, żeby mieć pewność, że sobie poszli. Okej, chyba już ich nie ma. Zobaczmy, co zostawili.
To jakiś tablet i jest odblokowany.
Świetnie, może znajdziemy tam więcej informacji.
Jas, to chyba baza danych o tym S C P sto dziewięćdziesiąt trzy, patrz, tu są szczegółowe raporty z testów.
Test sto sześćdziesiąt trzy zero osiem. Dwóch pracowników D klasy wprowadzonych do komory przechowawczej. Instrukcje. Nie spuszczać wzroku z S C P osiemdziesiąt trzy, informować o każdym ruchu. Po trzy godzinach jeden z pracowników mrugnął. S C P sto sześćdziesiąt trzy przemieściło się o pięć metrów w zero przecinek cztery sekundy. Pracownik D osiemset trzydzieści cztery zmarł w wyniku skręcenia karku.
To jakiś chory żart, musi być.
Nie sądzę, Alex, tu jest więcej takich raportów i zdjęcia. Te zdjęcia wyglądają prawdziwie.
To niemożliwe, statuy się nie poruszają.
A może ta tak? Może to dlatego jest tak niebezpieczna?
Jasmine, musimy stąd iść, teraz.
Czekaj, chcę skopiować te dane. Podłączę mój telefon do tabletu.
Pospiesz się, naprawdę mam złe przeczucia.
Już prawie. Okej, gotowe, możemy iść.
Nareszcie, wracajmy tą samą drogą.
Alex, słyszysz to?
Alarm? O nie, myślisz, że to przez nas?
Nie wiem, ale lepiej się pospieszyć. Chodź.
Czekaj, widzę ludzi przy wyjściu, musimy znaleźć inną drogę.
Tam. Te drzwi prowadzą chyba do jakiegoś korytarza.
Dobra, chodźmy. Jasmine, gdzie my jesteśmy? Ten korytarz wygląda inaczej niż reszta budynku.
Nie wiem, ale patrz na te drzwi. Mają jakieś oznaczenia.
S C P sto osiemdziesiąt trzy, komora przechowawcza. Czekaj, to ta statua z dokumentów?
Tak myślę, ale chyba nie chcemy tam wchodzić, prawda?
Absolutnie nie. Szukajmy wyjścia.
Tam jest jakiś plan ewakuacyjny na ścianie. Może pokaże nam drogę wyjścia.
Dobry pomysł. Według tego planu powinniśmy iść w lewo, a potem prosto do końca korytarza.
Okej, chodźmy, ale cicho.
Jasmine, te drzwi na końcu korytarza są otwarte.
I co tam widzisz?
Jakieś laboratorium? Ale jest puste.
Wejdźmy, może znajdziemy inne wyjście.
Jas, to chyba nie jest dobry pomysł.
Masz lepszy? Tamtędy nie możemy wrócić.
Dobra, ale szybko.
Alex, patrz na to, to jakieś akwarium czy coś?
Wygląda na to, ale co w nim jest?
Nie widzę nic, czekaj, coś się poruszyło.
Gdzie?
Tam w rogu, coś betonowego.
Jasmine, odsuń się od szkła.
Czemu? Chcę zobaczyć, co to jest.
Nie wiem, ale po tym, co przeczytaliśmy, wolę nie ryzykować.
Dobra, dobra, ale zrobię szybkie zdjęcie.
Jasmine, nie!
Już, już, zrobione. Teraz możemy... O mój Boże.
Co?
Coś jest za tobą.
Co? Gdzie?
Nie odwracaj się i nie spuszczaj z tego wzroku.
Z czego?
Z tej statuy. To chyba S C P sto sześćdziesiąt trzy.
Ta, która zabija, gdy nikt nie patrzy? Jasmine, przestań żartować.
Nie żartuję. Przysięgam, Alex, to ta sama statua z dokumentów i ona się porusza, gdy mrugniesz.
To niemożliwe.
Przed chwilą była dalej. Przysięgam.
Okej, powoli się wycofajmy. Nie spuszczaj z niej wzroku.
Nie zamierzam. Ale jak wyjdziemy?
Powoli do drzwi, krok po kroku.
Alex, moje oczy. Muszę mrugnąć.
Ja patrzę, możesz mrugnąć.
Okej, teraz ty.
Jasmine, ona się zbliżyła!
Wiem, mówiłam ci.
To niemożliwe, to musi być jakiś trik.
Trik czy nie, nie chcę się przekonać, co się stanie, jeśli przestaniemy patrzeć. Drzwi są już blisko.
Dobra, jeszcze kilka kroków, nie spuszczaj z niej wzroku.
Udało się, jesteśmy na korytarzu.
Zamknij drzwi, szybko!
Zamknięte. Myślisz, że ona może otworzyć drzwi?
Nie chcę się przekonywać, chodźmy stąd.
Tam. Widzę znak wyjścia ewakuacyjnego.
Biegnijmy. Jasmine, słyszysz to? Kroki za nami.
Szybciej, Alex, widzę drzwi.
Są zamknięte.
Szarpnij mocniej.
Udało się, wychodzimy.
O mój Boże, Alex, co to było?
Nie wiem i nie chcę wiedzieć, ale musimy się stąd wydostać, szybko.
Słyszysz te syreny? Chyba ogłosili jakiś alarm.
Tym bardziej musimy uciekać, chodź, przez las będzie najszybciej.
Alex, myślisz, że ta statua, że to wszystko było prawdziwe?
Nie wiem, Jas, ale widziałem, jak się poruszyła. To nie był trik.
Co to za miejsce i czym jest ta fundacja S C P?
Nie mam pojęcia, ale mam nadzieję, że nigdy się nie dowiemy. Biegnij! Jasmine, chyba zgubiliśmy pościg, możemy zwolnić.
Nie mogę uwierzyć w to, co się stało. To było jak z jakiegoś koszmaru.
Wiem, ale mamy dowody, twoje zdjęcia.
Racja, sprawdźmy je.
I co widzisz?
To niemożliwe. Alex, zdjęcia są zamazane, wszystkie.
Jak to możliwe? Sprawdź te z tabletu.
Te też, jakby ktoś je celowo zniszczył.
Może to jakieś zabezpieczenie? Coś, co uniemożliwia robienie zdjęć temu S C P sto osiemdziesiąt trzy?
Możliwe, ale wciąż mamy te dane, które skopiowałam na telefon.
Sprawdź.
Są, pliki są nienaruszone. Alex, mamy dowody.
Dowody na co dokładnie? Że istnieje jakaś tajna organizacja badająca ożywioną statuę?
Tak, i kto wie co jeszcze. W tych plikach jest wzmianka o innych S C P. Może jest ich więcej?
Co zamierzasz zrobić z tymi danymi?
Nie wiem, może powinniśmy je komuś pokazać. Policji?
I co im powiemy? Że włamaliśmy się do tajnego obiektu i znaleźliśmy zabójczą statuę? Wyśmieją nas. Albo gorzej, zamkną za włamanie.
Może jakiemuś dziennikarzowi? Komuś, kto zajmuje się teoriami spiskowymi?
Może, ale jas, co jeśli ta fundacja S C P nas szuka? Co jeśli wiedzą, kim jesteśmy?
Myślisz, że kamery nas nagrały?
Możliwe, i jeśli tak, to pewnie już mają nasze twarze.
O Boże, co teraz?
Nie wiem, ale na razie nikomu o tym nie mówmy. Zachowajmy te dane w bezpiecznym miejscu i zastanówmy się, co dalej.
Dobry plan. Alex, przepraszam, że cię w to wpakowałam.
Nie przepraszaj, przynajmniej było interesująco.
Tak, interesująco to dobre słowo. Alex, dzwonię do ciebie od godziny. Gdzie byłeś?
Przepraszam, byłem zajęty. Co się stało?
Ktoś był w moim mieszkaniu.
Co? Jesteś pewna?
Tak, wszystko było przeszukane. I co najgorsze, mój laptop zniknął, razem z kopią danych z fundacji.
O nie, myślisz, że to oni?
Kto inny? Alex, boję się, co jeśli wrócą?
Uspokój się, może to zwykli włamywacze.
Którzy wzięli tylko laptop, a zostawili telewizor i biżuterię? Wątpię.
Dobra, masz rację, to dziwne. Zgłosiłaś to na policję?
Tak, ale co im powiem, że tajemnicza organizacja mnie okradła? Powiedziałam, że to zwykłe włamanie.
Dobrze zrobiłaś. Słuchaj, może powinnaś na jakiś czas się gdzieś zatrzymać? U rodziny albo przyjaciół?
Może masz rację. Alex, co jeśli oni wiedzą wszystko o nas? Co jeśli nas obserwują?
Nie panikuj. Nawet jeśli nas zidentyfikowali, to już mają to, czego chcieli. Dane. Nie mają powodu, żeby nas ścigać.
Mam nadzieję, że masz rację, ale wciąż mam kopię tych danych na pendrive'ie. Schowałam go w innym miejscu.
Jasmine, może lepiej się tego pozbyć. Dla naszego bezpieczeństwa?
Nie mogę. To jedyny dowód na to, co widzieliśmy. Co jeśli nikt nam nie uwierzy?
Może lepiej, żeby nikt nam nie wierzył. Słuchaj, spotkajmy się jutro i omówmy to na spokojnie, okej?
Okej, ale bądź ostrożny, Alex.
Ty też, Jas. Ty też. Jasmine, gdzie jesteś? Czekam w kawiarni już pół godziny.
Alex, nie mogę przyjść, oni tu są.
Kto? Gdzie jesteś?
W domu mojej mamy widziałam czarny samochód zaparkowany na ulicy. Dwóch mężczyzn w garniturach. Obserwują dom.
Jesteś pewna, że to oni?
Nie, ale wolę nie ryzykować. Alex, boję się.
Spokojnie, może to przypadek. Nie rób nic podejrzanego. Zachowuj się normalnie.
Łatwo ci mówić, to nie twoje mieszkanie przeszukali.
Wiem, przepraszam. Słuchaj, może powinniśmy porozmawiać z kimś o tym? Z kimś, kto mógłby nam pomóc?
Z kim? Policja nam nie uwierzy. Media nas wyśmieją.
A co z tym profesorem od teorii spiskowych? Tym z uniwersytetu?
Doktor Harrisem? Myślisz, że on by nam uwierzył?
Może. Warto spróbować. Podobno badał różne tajne organizacje rządowe.
Dobry pomysł. Spróbuję się z nim skontaktować, ale nie przez telefon. Nie wiem, czy nie są na podsłuchu.
Paranoja zaczyna ci się udzielać, Jazz.
Po tym, co widzieliśmy, mam prawo być paranoiczna.
Może masz rację. Bądź ostrożna i daj znać, jak się skontaktujesz z Harrisem.
Będę. Ty też uważaj na siebie, Alex. Alex, udało się. Spotkałam się z doktor Harrisem.
I co, uwierzył ci?
Nie tylko uwierzył. On już słyszał o fundacji S C P.
Co? Jak to możliwe?
Podobno krążą o niej plotki w kręgach badaczy teorii spiskowych. Nikt nie ma twardych dowodów, ale wielu ludzi twierdzi, że widziało dziwne rzeczy związane z tą organizacją.
I co powiedział o S C P tysiąc trzy?
Że to jedna z najbardziej znanych anomalii. Rzeźba, która porusza się, gdy nikt nie patrzy i zabija przez skręcenie karku. Dokładnie jak w dokumentach, które znaleźliśmy.
I ta fundacja je, co? Łapie, bada.
Dokładnie. Harris twierdzi, że ich motto to zabezpieczać, przechowywać, chronić. Stąd nazwa S C P.
To brzmi jak jakaś organizacja z filmu science fiction.
Wiem, ale po tym, co widzieliśmy, trudno nie wierzyć.
Co Harris radzi nam zrobić?
Być ostrożnym, bardzo ostrożnym. Fundacja podobno ma środki, żeby uciszyć tych, którzy wiedzą za dużo.
Uciszyć? Co to znaczy?
Nie jestem pewna, ale nie brzmi dobrze.
Jasmine, może powinniśmy po prostu o wszystkim zapomnieć? Udawać, że nic nie widzieliśmy?
Może, ale Harris chce zobaczyć dane, które skopiowałam. Mówi, że to może być przełom w jego badaniach.
Nie wiem, czy to dobry pomysł. Co jeśli on też jest w niebezpieczeństwie?
On wie, na co się pisze i chce mi pomóc. Umówiliśmy się jutro, żeby przekazać mu pendrive.
Bądź ostrożna, Jas, naprawdę.
Zawsze jestem. No prawie zawsze.
Jasmine, jak poszło spotkanie z Harrisem?
Nie było go. Czekałam godzinę, ale się nie pojawił.
Dziwne. Dzwoniłaś do niego?
Tak, ale nie odbiera. Alex, boję się, że coś mu się stało.
Może po prostu zapomniał, albo coś mu wypadło?
Może, ale po naszej ostatniej rozmowie był tak podekscytowany tymi danymi. Nie sądzę, żeby zapomniał.
Co teraz zrobisz?
Nie wiem, może powinnam pójść na policję, powiedzieć im wszystko?
I co im powiesz? Że tajemnicza organizacja badająca paranormalne zjawiska cię śledzi? Wyśmieją cię. Albo gorzej, uznają za niezrównoważoną.
Więc co, mam siedzieć i czekać, aż mnie dopadną?
Nie, ale musimy być mądrzy. Może powinniśmy na jakiś czas wyjechać, zniknąć na chwilę?
Może masz rację, ale dokąd?
Mój wujek ma domek w górach. Nikt o nim nie wie. Możemy tam pojechać na kilka dni, przemyśleć wszystko.
To dobry pomysł. Kiedy możemy wyjechać?
Choćby jutro. Spakuj się, ale nie mów nikomu, dokąd jedziesz.
Dobrze, Alex, dziękuję. Nie wiem, co bym bez ciebie zrobiła.
Od czego są przyjaciele? Poza tym też w tym siedzę, pamiętasz?
Tak, razem przez to przejdziemy.
Jasmine, jesteś gotowa? Zaraz po ciebie jadę.
Tak, jestem spakowana. Alex, wydaje mi się, że ktoś znowu obserwuje dom.
Jesteś pewna?
Nie, ale wolę nie ryzykować. Możesz podjechać pod tylne wejście?
Jasne, będę za piętnaście minut.
Okej, czekam.
Jasmine, gdzie jesteś? Czekam już dziesięć minut.
Alex, nie mogę wyjść. Oni są przy tylnym wejściu.
Kto?
Dwóch mężczyzn w czarnych garniturach. Stoją przy moim samochodzie.
Cholera, może to przypadek?
Wątpię. Alex, co mam robić?
Zostań w domu, zachowuj się normalnie. Może po prostu czekają, aż wyjdziesz, żeby cię śledzić.
A jeśli chcą czegoś więcej?
Nie sądzę, żeby zrobili ci krzywdę w biały dzień. To zwróciłoby za dużo uwagi.
Może masz rację, ale jak mam wyjść?
Mam pomysł. Zadzwonię do ciebie za dziesięć minut z nowym planem. Jasmine, słuchaj uważnie. Za dwadzieścia minut pod dom podjedzie taksówka. To mój znajomy, Marek. Powiedz mu, że jedziesz na dworzec. On wie, co robić.
A co z tymi ludźmi?
Jeśli cię śledzą, pojadą za taksówką. Marek ma plan, jak ich zgubić. Potem przyjedzie po ciebie w inne miejsce i zabierze cię do mnie.
A jeśli to nie zadziała?
Zadziała. Marek kiedyś pracował jako kierowca dla V I P-ów. Zna sztuczki.
Dobra, ufam ci.
Daj znać, jak będziesz bezpieczna.
Alex, udało się. Jestem z Markiem. Zgubiłyśmy ich.
Świetnie. Gdzie jesteście?
Nie wiem dokładnie. Gdzieś na obrzeżach miasta. Marek mówi, że za chwilę jedziemy do ciebie.
Doskonale. Czekam. Jasmine, jesteś już bezpieczna w domku. Jak się czujesz?
Lepiej, ale wciąż się boję. Co jeśli nas znajdą?
Tu? W środku gór? Wątpię. Nikt nie wie o tym miejscu.
Mam nadzieję, że masz rację. Alex, co teraz? Mamy siedzieć tu w nieskończoność?
Nie, ale potrzebujemy planu. Musimy dowiedzieć się więcej o tej fundacji i o tym, czego od nas chcą.
Myślisz, że chodzi tylko o dane?
Możliwe, ale może też o to, co widzieliśmy, tę statuę S C P sto osiemdziesiąt trzy.
Myślisz, że chcą nas uciszyć? Żebyśmy nikomu nie powiedzieli?
Może, albo chcą się upewnić, ile wiemy.
Co z Harrisem? Martwię się o niego.
Ja też, ale na razie nic nie możemy zrobić. Musimy zadbać o własne bezpieczeństwo.
Masz rację. Alex, przepraszam, że cię w to wpakowałam.
Przestań, sam się zgodziłem. Poza tym to była niesamowita przygoda. Przerażająca, ale niesamowita.
Tak, niesamowita to dobre słowo. Alex, obudź się, ktoś jest na zewnątrz.
Co? Gdzie?
Widziałam światła między drzewami i słyszałam silnik.
Może to turyści albo leśniczy.
O trzeciej nad ranem? Wątpię.
Dobra, sprawdzę. Ty zostań tu i bądź cicho.
Bądź ostrożny.
Jasmine, musimy uciekać, to oni.
Fundacja?
Tak sądzę. Czarny S U V, ludzie w garniturach. Wyglądają dokładnie jak opisywałaś.
Jak nas znaleźli?
Nie wiem, może śledzili mnie, albo namierzyli twój telefon?
Co teraz?
Z tyłu domku jest ścieżka prowadząca w głąb lasu. Jeśli się pospieszymy, może uda nam się ich zgubić.
A potem?
Potem, nie wiem, wymyślimy coś.
Alex, boję się.
Ja też, ale damy radę razem.
Razem.
Jasmine, zatrzymaj się, chyba ich zgubiliśmy.
Jesteś pewien?
Nie, ale nie słyszę już nikogo za nami.
Co teraz?
Musimy znaleźć drogę do miasta, albo do jakiejś wioski, gdzieś, gdzie będą ludzie.
Myślisz, że przy świadkach nie zrobią nam krzywdy?
Mam taką nadzieję. Fundacja działa w tajemnicy, prawda? Nie mogą sobie pozwolić na publiczny incydent.
Chyba masz rację, ale jak znajdziemy drogę? Jest ciemno, a my jesteśmy w środku lasu.
Mam kompas w telefonie i mapę tego obszaru. Powinniśmy iść na wschód. Tam jest najbliższa wioska.
Dobra, prowadź. Alex, widzę światła. To musi być wioska.
Nareszcie, chodźmy. Może znajdziemy tam jakiś transport do miasta.
I telefon. Musimy kogoś zawiadomić.
Kogo?
Nie wiem, policję, media, kogokolwiek, kto może nam pomóc.
Dobra, ale bądźmy ostrożni. Nie wiemy, jak daleko sięgają wpływy fundacji.
Masz rację, ale musimy spróbować.
Jasmine, to nie wioska. To jakaś stacja benzynowa.
Lepsze to niż nic. Może mają telefon, albo możemy złapać stopa.
Dobra, chodźmy, ale nie mów nikomu o fundacji. Przynajmniej na razie.
Zgoda. Alex, udało się. Kierownik stacji pozwolił mi zadzwonić. I jedzie tu autobus za pół godziny.
Świetnie. Dokąd jedziemy?
Do najbliższego miasta. Stamtąd możemy złapać pociąg do domu.
Myślisz, że to bezpieczne? Wracać do domu?
Nie wiem, ale nie możemy wiecznie uciekać. Musimy stawić czoła temu, co się dzieje.
Masz rację, ale musimy być przygotowani.
Na co?
Na wszystko.
Alex, autobus przyjeżdża. Jesteś gotowy?
Tak, ale Jasmine, zanim wsiądziemy, chcę, żebyś wiedziała, że cokolwiek się stanie, nie żałuję niczego.
Ja też nie. To była najdziwniejsza przygoda w moim życiu, ale cieszę się, że przeżyłam ją z tobą.
Ja też. A teraz chodźmy. Czeka nas długa droga.
I wiele odpowiedzi do znalezienia.
I wiele tajemnic do odkrycia.
Razem.
Razem.
Alex, nie uwierzysz, co znalazłam w internecie.
Co takiego?
Artykuł o zaginięciu doktora Harrisa. Zniknął bez śladu. Policja nie ma żadnych tropów.
To musi być fundacja, uciszyli go.
Tak myślę, ale jest coś jeszcze. W jego biurze znaleziono pendrive z danymi o S C P sto siedemdziesiąt trzy.
Zdążył skopiować dane przed zniknięciem?
Wygląda na to. I teraz policja bada sprawę. Artykuł wspomina o tajemniczej organizacji badającej paranormalne zjawiska.
To szaleństwo. Myślisz, że to się rozniesie? Że ludzie się dowiedzą o fundacji?
Nie wiem, ale jeśli tak, to może nie będziemy już musieli się ukrywać.
Albo wręcz przeciwnie, fundacja będzie jeszcze bardziej zdeterminowana, żeby nas znaleźć.
Co teraz?
Czekamy i uważamy i może powinniśmy spisać wszystko, co wiemy, na wszelki wypadek.
Dobry pomysł. Zacznijmy od początku. Od dnia, gdy zobaczyłam światła w starej stacji badawczej.
Koniec. Na razie. Kolejna część na dwieście like.